Cześć, w tym materiale przedstawię Ci to, co udało mi się osiągnąć do tej pory w kontekście przygotowań do zawodów sylwetkowych. Pokażę Ci, jak trenuję, jak wygląda mój plan treningowy oraz plan żywieniowy oraz jakie mam dalsze plany i jakie zmiany będę wprowadzał. Zapraszam Cię do oglądania i na wstępie proszę Cię o pozostawienie subskrypcji oraz polubienia tego materiału. Zacznę od omawiania planu żywieniowego oraz planu treningowego. Należy pamiętać, że pierwszy tydzień to są zawsze testy i musimy w pierwszym tygodniu sprawdzić, czy plan żywieniowy nam odpowiada i czy spełnia swoje założenia, oraz to samo z planem treningowym, czy nam w stu procentach odpowiada, czy coś wymaga zmiany. Podczas pracy z moimi klientami robię dokładnie to samo, czyli najpierw daję im tydzień na zapoznanie się z planem żywieniowym oraz z planem treningowym, a po tygodniu oczekuję informacji zwrotnej, czy wszystko tam odpowiada, czy coś wymaga zmiany. U mnie zero kaloryczne wynosiło około dwa tysiące sześćset kalorii, więc dodałem do tego pięćset kalorii nadwyżki energetycznej, ponieważ celuję w przybieranie na wadze między pół kilo a zero przecinek sześć kilo w skali tygodnia. Tą ilość kalorii oraz makroskładników, którą obecnie widzicie, trzymałem przez pierwszy tydzień. W tydzień przytyłem zero przecinek cztery kilograma, czyli jak na osobę średnio zaawansowaną dość dobrze, ponieważ osoby średnio zaawansowane powinny celować w przyrost na wadze między zero przecinek cztery a zero przecinek osiem kilograma. Jednak wcześniej mówiłem, że ja celuję w przyrost między zero przecinek pięć kilograma a zero przecinek sześć kilograma. Tak więc w drugim tygodniu musiałem wprowadzić zmiany do planu żywieniowego i wyglądają one następująco. Czyli dodałem około sto kalorii z tłuszczów oraz węglowodanów. No i jak się później okazało, taka ilość kalorii była wystarczająca do tego, żebym w drugim tygodniu przytył zero przecinek sześć kilograma, czyli wręcz idealnie tak jak planowałem. Obecnie nadal mam taką samą ilość kalorii. Waga na ten moment, czyli w czwartek, wynosi osiemdziesiąt dwa i pół kilograma. Jeśli taka waga utrzyma się do niedzieli, czyli jeśli w niedzielę będzie ponownie osiemdziesiąt dwa i pół albo osiemdziesiąt dwa przecinek sześć, to kalorykę ponownie będę utrzymywał. Jeśli jednak średnia waga z całego tygodnia będzie mniejsza niż osiemdziesiąt dwa i pół kilograma albo większa niż osiemdziesiąt dwa przecinek sześć kilograma, no to odpowiednio będę musiał odjąć lub dodać kalorii. Przechodząc dalej do planu treningowego, czwórki są na priorytecie, a dwójki są na utrzymaniu. Pracuję w periodyzacji blokowej, więc moim pierwszym blokiem będzie blok akumulacji i w tym bloku skupiam się na progresji objętością właśnie dla czworogłowego uda. Czyli z tygodnia na tydzień będzie mi rosła objętość na mięśnie czworogłowe uda.
W pozostałych partiach mięśniowych nie będę zwiększał objętości, natomiast jeśli mój ciężar nie będzie zgadzał się z R I R-em, no to wtedy będę tam dokładał ciężaru. Pamiętajcie, że dokładanie ciężaru bez zmiany R I R jest interwencją utrzymującą dawkę objętości, natomiast zwiększanie ciężaru wraz ze spadkiem R I R jest interwencją, która powoduje progresywne przeciążanie. W pierwszym treningu trenuję czworogłowe uda, klatkę piersiową oraz triceps, naramienny bok, łydki oraz brzuch. Jeśli chodzi o dobór objętości, czyli ilość serii roboczych oraz powtórzeń wysokostymulujących, czyli P W S, no to ta ilość jest powyżej minimalnej efektywnej objętości, czyli tak, żebym notował dość dobry progres. Natomiast najbardziej zależy mi na rozwoju czworogłowych uda, więc w tej partii mięśniowej będę chciał pod koniec bloku zbliżyć się do maksymalnej objętości adaptacyjnej lub minimalnie ją przekroczyć. Natomiast nie zależy mi absolutnie na rozwoju dwugłowych ud, więc ta partia jest poniżej minimalnej efektywnej objętości i skupiam się na jej utrzymaniu. Może Was dziwić, że mam dość niski R I R już w pierwszym tygodniu planu treningowego, ponieważ w większości ćwiczeń jest to dwa lub jeden, no ale ja bardzo lubię trenować ciężko oraz bardzo blisko upadku mięśniowego, co będziecie mogli za niedługo zauważyć na nagraniach. Pamiętaj, że to, co tu robię, to są moje metody i są dostosowane pode mnie, także jeśli Ty nie lubisz trenować na R I R jeden, R I R zero, no to spokojnie możesz sobie trenować na R I R trzy lub dwa, tylko że wtedy będziesz musiał zwiększyć ilość serii roboczych. Nie mam żadnych nagrań z treningu pierwszego, także przejdę już do omawiania treningu drugiego. No i trenuję tam czworoboczny oraz najszerszy grzbietu, dwugłowe uda, biceps oraz naramienny tył. No i tak jak wspomniałem wcześniej, objętość jest nieco powyżej minimalnej efektywnej objętości oraz każdą partię mięśniową trenuję dwa razy w tygodniu z uwagi na częstotliwość nasilania tempa syntezy białek mięśniowych. Natomiast dwugłowe uda trenuję tylko raz w tygodniu, no a objętość na niej jest, wiadomo, poniżej minimalnej efektywnej objętości. Drugi trening udało mi się nagrać prawie że w całości i nagrania z treningu możecie zobaczyć sobie w tym poście na Instagramie. Post pod tytułem Przygotowania do zawodów, epizod drugi. Trzecia jednostka treningowa jest bardzo podobna do pierwszej jednostki treningowej, natomiast występują tam pewne różnice, a mianowicie w treningu pierwszym trenowałem klatkę piersiową oraz nie miałem żadnego ćwiczenia izolowanego na przód barku, natomiast w treningu trzecim nie trenuję klatki piersiowej oraz mam ćwiczenie izolowane na przód barku.
Oczywiście różnią się też niektóre ćwiczenia parametrami treningowymi, jak na przykład wyciskanie nóg na maszynie, z tego co pamiętam w treningu pierwszym miałem trzy serie, natomiast wyprosty miałem obunóż i tam była jedna seria, tu jest jednonóż i są dwie serie. Także drobne różnice w parametrach treningowych tych samych lub bardzo podobnych ćwiczeń występują. Natomiast wszystko jest tu zamierzone oraz dos-, dostosowane pode mnie i pod moje cele. Nagrania z treningu trzeciego również możesz sobie zobaczyć na moim Instagramie, gdzie Cię serdecznie zapraszam. Jest to post pod tytułem Przygotowania do zawodów, epizod trzy. Tam niestety nie wykonywałem ćwiczenia wznosy bokiem z linką wyciągu, ponieważ wyciąg był zajęty i zamieniłem to bodajże na klasyczne wznosy bokiem hantlami. No i to jest właśnie doskonały przykład na to, że nasz plan treningowy to jest tylko teoria, a nasz trening to jest praktyka. W teorii miałem wykonać wznosy bokiem z linką, natomiast w praktyce było to niemożliwe, więc musiałem zmienić sobie to ćwiczenie. No i mamy czwartą jednostkę treningową. Tutaj już doskonale widać, że nie opieram swojego planu treningowego na systemie treningowym, ponieważ w teorii byłby to dzień pull, a ja tu mam klatkę piersiową, tak więc coś tu się nam nie zgadza. No ale ogólnie trenuję w tym dniu najszerszy, czworoboczny grzbietu, właśnie klatkę piersiową, biceps, naramienny tył oraz dodatkowo jeszcze brzuch. Klatkę piersiową celowo umieściłem w czwartym treningu, a nie w treningu trzecim, ponieważ klatka piersiowa potrzebuje nieco więcej czasu na regenerację niż inne partie mięśniowe, ale tutaj Cię odsyłam do wcześniejszego materiału właśnie o tym, jak trenować klatkę piersiową. Co ciekawe, czwartego treningu nie wykonywałem na siłowni, a zrobiłem ten trening po prostu z gumami oraz drążkami na dworze i uważam, że ten trening był mimo braku sprzętu w pełni efektywny i skuteczny. Tak więc jeśli nie masz dostępu do siłowni, śmiało możesz sobie trenować na dworze lub z gumami. Warto jednak wtedy pamiętać o tym, żeby praktycznie każde ćwiczenie wykonywać do upadku mięśniowego, ponieważ pracując na wysokim zakresie powtórzeń, postrzeganie ilości powtórzeń w zapasie będzie nieco zaburzone. Nagrania z tego właśnie, jak trenuję na dworze na drążku z gumami, możesz zobaczyć również na moim Instagramie w poście pod tytułem Przygotowania do zawodów, epizod czwarty. Tak się prezentuje cały plan treningowy w całości. Jest to oczywiście tylko i wyłącznie pierwszy tydzień treningowy. Za chwilę wrzucę Wam, jak będzie przebiegała progresja w tym planie treningowym w bloku akumulacji oraz jakie będę miał dalsze plany. Odnośnie samego planu treningowego to mogę śmiało stwierdzić, że w stu procentach mi odpowiada i nie potrzebuję wprowadzać w nim dosłownie żadnej zmiany.
Tutaj jest porównanie treningu pierwszego z pierwszego tygodnia z treningiem pierwszym z drugiego tygodnia. No i możesz zauważyć, że nie zmienia się w zasadzie nic, poza tym, że mam jedną serię więcej przy wyprostach nóg na maszynie, co przekłada się na cztery powtórzenia wysokostymulujące więcej dla mięśnia czworogłowego uda. Wcześniej wspomniałem, że stricte progresywne przeciążanie będzie się odbywało właśnie tylko i wyłącznie dla mięśnia czworogłowego uda. Także w treningu drugim i czwartym zupełnie nic się nie zmienia. Natomiast w treningu pierwszym oraz w treningu trzecim z tygodnia na tydzień wzrasta mi objętość i już Ci pokazuję, jak to dokładnie wygląda. Tu jest trening trzeci z pierwszego tygodnia oraz trening trzeci z drugiego tygodnia. No i możesz zauważyć, że tutaj również dodałem sobie jedną serię roboczą, natomiast przy wyciskaniu nóg na maszynie, a nie przy wyprostach nóg na maszynie. No i tym razem ilość powtórzeń wysokostymulujących wzrosła o trzy, a nie o cztery. Tydzień piąty wygląda tak, że w treningu pierwszym mam trzy serie z R I R jeden wyciskanie nóg na maszynie, co daje dwanaście powtórzeń wysokostymulujących oraz wyprosty nóg na maszynie trzy serie z R I R zero, czyli do upadku mięśniowego i to daje piętnaście powtórzeń wysokostymulujących. W treningu trzecim mam wyciskanie nóg na maszynie trzy serie z R I R dwa, czyli dziewięć powtórzeń wysokostymulujących oraz wyprosty jednonóż na maszynie, również trzy serie jednak z R I R jeden i to daje dwanaście powtórzeń wysokostymulujących. W sumie na przestrzeni tych pięciu tygodni objętość na czworogłowe uda wzrosła z dwudziestu siedmiu powtórzeń wysokostymulujących do czterdziestu ośmiu powtórzeń wysokostymulujących, co jest już w zasadzie taką granicą maksymalnej objętości adaptacyjnej. Myślałem również, żeby wrzucić Wam tutaj na YouTube nagrania z moich treningów, natomiast wtedy to nagranie byłoby po prostu zbyt długie, także sobie to odpuściłem, ale zachęcam Cię do odwiedzenia mojego Instagrama i przeczytania postów z serii przygotowań do zawodów. Tam przesuwając każdy post w bok, znajdziesz nagrania, jak konkretnie trenuję. Mianowicie w dosłownie każdym ćwiczeniu oraz w każdej serii dbam o to, żeby trenować blisko upadku mięśniowego, czyli żeby doszło do mimowolnego spowolnienia ruchu. Dbam o to dlatego, że jeśli w naszym treningu występuje mimowolne spowolnienie ruchu w kilku ostatnich powtórzeniach w serii, to możemy być wtedy pewni, że występują również dwa czynniki, które powodują hipertrofię, czyli wzrost mięśni. Tak więc po takim treningu, po tak wykonanym treningu możemy być pewni, że dojdzie do wzrostu naszych mięśni. O tym również nagrałem materiał na YouTubie pod tytułem Jak trenować, żeby Twoje mięśnie rosły. To wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem i bardzo Ci dziękuję za zostanie do końca oraz obejrzenie całego mojego materiału.